Drodzy czytelnicy, przede wszystkim dziękuję Wam bardzo, że przez cały ten tydzień byliście z nami, z tygodnikiem Do Rzeczy. Szczególnie serdecznie dziękuję tym tysiącom osób, które kupiły nasze cyfrowe wydanie. Byli też oczywiście tacy, którzy głosili, że nas już na rynku nie ma i nie będzie. Powiem im, odpowiem im, przywołując pewne przysłowie: psy szczekają, karawana jedzie dalej. A ta karawana to nasz tygodnik, jedzie dalej, wychodzi i w wersji cyfrowej, i w wersji papierowej, tak jak Państwu tydzień temu obiecałem. W tygodniku szczególnie polecam dwa teksty. Grzegorza Kucharczyka, tekst okładkowy Siła wiary w czasach zarazy. Profesor Kucharczyk zastanawia się nad tym, jakie znaczenie ma to, co się stało w wymiarze nadprzyrodzonym, metafizycznym, religijnym, związanym z wiarą. I Rafał Ziemkiewicz pisze o tym, jaka będzie pozycja Polski w przyszłej Europie, w przyszłym świecie, w tym świecie już po tym, jak skończy się epidemia. Proszę Państwa, serdecznie zachęcam do kupienia naszego tygodnika. Tak jak mówiłem, dwie wersje, jeden tygodnik, cyfrowa i papierowa. Wybór należy do Państwa, byle to był właściwy wybór tygodnika Do Rzeczy.